Siema, z tej strony GL, a to jest kolejna mapa w Minecraft. I kolejny raz to jest Escape, ale tym razem to nie jest horror. Otóż mapa się nazywa Average Escape Room i jest wzorowana na escape roomach. Jeśli nie wiecie, co to jest escape room, wyjaśniam, to jest po prostu pomieszczenie albo zbiór pomieszczeń, gdzie nas wrzucają, mam rozwiązać zagadki i stąd z takiego pomieszczenia się wydostać. Ja w życiu byłem tylko raz w escape roomie i to jest moment w moim życiu, którego żałuję, bo nie popisałem się swoją... Dobra, popisałem się swoim debilizmem wtedy, ale na wytłumaczenie ten escape room i tak był zepsuty. Ale dzisiaj zagramy, próbujemy przejść, zobaczymy, w ile mi to wyjdzie. Chyba zrobię takie coś, że na koniec filmu pokażę, w ile to przeszedłem. <laughs> Po prostu przekopiuję, ile materiał trwał, bo pewnie zostanie to przemontowane. Więc dobra, zaczynamy. Jesteśmy już w pierwszym pomieszczeniu. Od razu się tutaj zrespiłem. Tędy nie przejdziemy, tutaj musimy znaleźć przycisk. Zgaduję, że coś za tymi obrazami może być. Uwaga, za obrazami to często są jakieś sniki, ukryte rzeczy. No dobra, tutaj nie ma. Ale o! A, łatwiutkie. I jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Ej, to jest huge! O mój Boże. Było napisane, że mapa zajmuje od 15 do 30 minut. No to widzimy się za <laughs> półtorej godziny. Dobra, ale gdzie ja mam się mniej więcej wydostać? Tutaj. Tędy mogę przejść. I muszę znaleźć dźwignię. Nie mogę niczego niszczyć. To jest ważne. Pod stołami coś może być. Mogę to otwierać. O! C. O, bo to jest pokazane... Nie, to nie jest to. To jest to. Chyba. Kurde. Ale dobra, mamy już jakąś część zagadki. Mamy C. Nie? Nie wiem, co to oznacza, ale mamy to. Mamy jakiś went, ale nie, fajnie spoko. Fajnie spoko zrobiona mapa, taka bez command bloków. To znaczy, fajnie jak w mapie są command bloki, ale zawsze bardziej doceniam to, jak mapa jest zrobiona bez command bloków i nadal jest mega grywalna. Przykładowo, nie mówię o takich, żeby mnie nie zrozumieć źle, nie? Że jeżeli mapa dobrze wygląda, dobrze działa, ma sens i jest zrobiona bez command bloków, to szanuję. Ale jak jest robiona od się, to już nie szanuję. Ale spoko. Ale w sumie bym pojechał sobie do takiego escape rooma. To może być, to jest, nie, to jest ciekawe przeżycie, nie? Jak się ma kumpli. No, to już ja przegrywam na tym podejście. Ale faktycznie to może być... O! Coś ciekawego. Dobra, mamy skrzynkę.
Mamy second floor key. Mamy A, mamy B. A, B, C. I co? Czekaj. Tu mamy zdjęcia. Jeszcze przejdę tam dalej, zobaczę, czy na pewno nic tam nie ma. Dobra, niczego tutaj nie było. No dobra, wracamy. Mamy second floor key i chyba możemy otworzyć tamte drzwi. Kolejne. Ej, dobrze idzie, dobrze idzie. Dobra, 3 minuty, kur. To samo mówiłem, że Evil Nun, że super idzie. A później miałem zwiechy chyba 5-minutowe, 10-minutowe, bo nie wiedziałem, co robić. Dobra. Jesteśmy. Można otworzyć. O mój Boże. A, B, C, D. Insert code. To jest reset. Dobra. A, B. Zobaczmy. Colors. Nie mam D. Nie mam żadnego. Nie mam niczego pod D, więc lepiej bym. A może? Mam D. Ok. I tutaj się chowamy. W tym zakresie. To jest to chyba. Tak, to jest to. A, bo tu są bo tu są kolory Ale, o mój Boże. Tu jest tak. Niebieski. Nie, czekaj, to nie tutaj. Nie tutaj. Niebieski, czerwony. Dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Ej, dobra, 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 dobra. Dobra. Raz, dwa, trzy, dobra. Gdzie musimy tak, po czasce. Niebieski, czerwony. Niebieski, niebieski, czerwony. Raz. Dwa. Trzy. Teraz czwórka to będzie na A, to będzie czerwony. Dobra, już pierwszego nie potrzebuję. Drugiego w sumie też, to na C. I to jest nie ten karateka, to jest ten karateka. Niebieski. Niebieski i D pomarańczowy. Co? Gdzie? Raz. Dobra, patrzę na A. A jest tutaj. To jest niebieski. No 100%. Bo ja patrzyłem na to i... Dobra. To jest niebieski, żółty niebieski. Dobra. Żółty niebieski. Żółty niebieski. Czerwony.
Dobra, podchodzimy do C. Na C to był też niebieski. Pomarańczowy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niebieski. Niebieski. Żółty. Żółty, niebieski. Później mamy na A to był czerwony. Później C. Dobra, jeszcze raz się upewnię, czy na pewno dobrze. Nie, na stówę to jest niebieski. Niebieski, pomarańczowy. Incorrect. Twój stary był incorrect. Ja dobrze to klikam, nie? Bo na C jest tylko to zaznaczone i to też jest tylko zaznaczone. Bo tam jest tak, pomarańczowy, nie? No chyba, że... Dobra, jeżeli jestem daltonistą, to ktoś może mi przyjebać w łeb. No to jest ewidentnie tutaj. No na stówę. To jest... Dobra. No to jest chuj jak niebieski, nie? Jest gdzieś tu indziej... Nie ma nigdzie indziej czachy. Dobra, guys, ja nie mam pojęcia, co tu robię źle. Serio. No jakby, to jest żółty, to jest niebieski. To też jest niebieski. No nikt mi nie mówi, że to jest różowy. To jest niebieski, to jest czerwony. To musi być zepsute. Bo ja już piąty raz wpisuję ten sam kod. Próbowałem w spak wpisać. Ale to nie zadziałało. Nie wiem. Dobra, guys. Nie mam pojęcia, co z tymi kolorami chodzi. Ja już na tą kurwa... Czekaj, ile ja mam nagrania? Ja już czekam. Ja mam 30 minut nagrania. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi kodami. Nie wiem. Kolory, no, mi się zgadzają. Pff, nie no, to jest niebieski, to... Nie wiem, może o to chodzi. Nie, to nie ma sensu. Może coś tu... Aha. A, zajebiście. Aha, czyli te metalowe drzwi? To... A, dobra. Uuu. Door unblock. Dobra. Coś tutaj... A! Zegar. Zegar. Dobra, mamy jakiś door unblocker. Więc na coś on się może przydać. Tylko na co? Dobra, przeszukam jeszcze te. To już był sprawdzany ten. A, nie ma nic. Dobra, czyli tutaj był tylko door unblocker, z tego co wynika, i dwa zegary. Okej. To czekaj, czy to ten door unblocker przypadkiem... Czej.
Nie. A może? Nope. O! Czekaj, czekaj, czekaj. Bo zrobiłem tak. Cyk. Cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. Kliknąłem zamiast... Tutaj sobie zamieniłem C i Z D i zadziałało. To... A? Dobra. Pff. Jakimś cudem to zadziałało. To znaczy, nie wiem jakim cudem, ale nie wiem. Bo na początku to ostatnio zamieniłem. Nie wiem. To. Ja już nie wiem. O, no, zmiana scenerii. Coś mówiłem, że nie będzie horroru? Żartowałem. No mam, dobra, mam ten door unlocker, to chociaż tyle. Okej. Okej. O! Clock. Po co te zegary są? A. O. Blackstone A Warp 1. O mój Boże, to jest jakaś matematyka. Dobra, czekajcie. Małpa równa się hashtag razy małpa. Hash... Czekajcie, ja to sobie kurwa rozpiszę, nie? Czekaj, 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 czekaj. To jest podstawione pod kod. Czekaj, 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 czekaj. Małpa plus 7 mnożyć przez A. Czekaj, czekaj, A równa się A kwadrat plus 7a. Więc procent, jeżeli to podmienię, to będzie 7 minus hashtag, dodać hashtag. Procent równa się, dobra, mamy procent, dobra, procent równa się 7. Czyli to, dobra, mówiłem, że na pewno to nie będzie stone, ale to będzie już stone. Jako ostatnie, coś musi być jeszcze przed. A może, czekaj, czekaj, A będzie się równało. Dobra, kliknę na prawo. Stone. Nie. O! Kliknąłem dwa razy stone'a. Okej. Chyba o to chodziło. Czekaj. Co tu mam? Glass bottle. Dobra, znalazł. Dobra, nie wiem, o co dokładnie w tym chodziło. Wiem, że chodziło o matematykę, wyliczyłem tylko procent.
Więc chyba Ezunio. A nic tu więcej nie ma. Czy to wygląda mi na... To mi trochę wygląda na... Gdzieś wrzuć wodę czy coś. Gdzie ja mogę to wdupić? To jest. <gasps> Uuu! Masno. Mapa. Dobra, to mogę wywalić chyba już. Znaczy nie, zachowam sobie, bo może gdzieś to się przyda. Dobra, mamy coś, guys. Water levels, okej. A, żartowałem. Dobra. I tak. Raz. Raz. Dwa. I tam trójeczka wlatuje. Uuu, mamy to. A, to tyle? Dobra. Mapa nie... Oprócz tych kolorów. Dobra, te kolory były jakieś zjebane, że na chybił trafi coś kliknąłem. Nie wiem, o co chodzi z zegarami. Ale mapa spoko. Mówię, albo to musiał być jakiś błąd przy command blokach. Tak obstawiam. Bo takie rzeczy nie command blokowe to wyszły nawet spoko, ale widać, że no z tymi kolorami. Kolory były zepsute, ok? One były zepsute. Ja wpisałem poprawny kod. Ale dobra, to było na tyle. Widzimy się w następnych filmach i w następnej mapce, która nie będzie kurwa zbagowana. Siema!